Cześć, misiu. Ale masz zdobycz. Znalazłeś? Znalazłeś, co? U Trezora w kojcu. Złodziejaszek mały z ciebie. Wychodzisz? Chodź jeszcze, pochodź. Chodź. Kości ci nie odbiorę. Chodź, Misiek. Chodź, Misiek. Misiek, idziesz pochodzić jeszcze? Złodziejaszku, ty. Kradłeś Trezorowi. Chciałem zobaczyć. Cześć, Jackie. To jest Jackie nasz, tak? Też bardzo byśmy chcieli domku. Nie konkretnie samego domku, ale podwórka z budą, z kochającym człowiekiem, nie? Misiek jednak postanowił wybrać się na wycieczkę, ale nierozłącznie z kością. No, wcześniej ukradł Trezorowi z kojca, który jest otwarty, bo Trezor wyszedł na spacer. Misiek, cześć! Co tam masz? Ale masz pochę. Tak, tu Greguś, tu nie ominiemy cię, kochany. Cześć, kochany mój. Cześć. Cześć, mój kochany. Cześć. Cześć, kochanie. Cześć, kochanie. Kochany Greguś, tak, kochany. Tak, po grzbiecie, po grzbiecie, uwielbiasz, tak, po grzbiecie i panko. Cześć. Cześć, malutko. Cześć. Brak słów co do selekcji tej psinki. O, kochaniutko. Tak. Brego, co masz do powiedzenia? Mam się z nią nie zadawać tylko z tobą? Aha, okej. Ale nie można być takim zazdrośnikiem. Nie można. Nie można być zazdrośnikiem. No ja wiem, ty też chcesz miłości, tak. Sunia, tak w dwóch słowach. Kibluje u nas za wierność. Tak, kochana. Tak. Cześć, kochanie. Cześć. Nic nie zrobiłaś, a też musisz odsiadywać wyrok, tak? Wyjaśnimy. Kochana, tak, ja wiem, chciałabyś do domu na kanapę z powrotem. Breguś, mój kochany. Cześć. No dobra, już będę ciebie głaskać. No, cześć. Cześć. Dobra, idę zobaczyć, co ten misiek robi. Misiek! Gdzie ty tą kość? Nie zakopiesz jej tu nigdzie. Nie zakopiesz, no. Chodź. Chodź tutaj, misiek. Chodź, nie w haszczory, tylko chodź, wychodź. Mhm. Nie zakopiesz jej tutaj. Jednak postanowisz ją zakopać?
Chowasz dowód. Jak Trezor zapomni, to przyjdziesz po to. Cwaniaczek. Misiek. Do szczęścia brakuje mu człowieka, którego pokocha takim, jaki jest i da mu szansę. No, cześć. Misiek, pokaż się. Pokaż, jak teraz wygląda twój nos. Ukryte. Tak, ukryte. Idziesz tam. A kuku. Cześć, cwaniaczku. Jesteś po akcji. Akcja zakończona. Kość schowana. Okej. To chodź, idziesz do siebie? Chodź, Misiek. Zapraszam. Chodź do siebie. Idź do kojca. Idź do kojca, no. Grzeczny pies. Później pochodzisz jeszcze, tak? Pa.